Edyta Nadolska, dyrektor hotelu Uroczysko Siedmiu Stawów w Goli Dzierżoniowskiej na Dolnym Śląsku.
Otrzymaliście dzisiaj nagrodę podczas polskich Oscarów w branży S P A. Powiedz mi, czym jest dla ciebie ta nagroda?
Ta nagroda jest dla mnie czymś bardzo wyjątkowym. Doceniono nasz obiekt od strony historycznej. Zamek powstał w szesnastym wieku, chociaż pierwsze wskazania są na dwunasty wiek. Od tamtego czasu kilka razy przechodził w różne ręce.
Mhm.
Był remontowany ostatnio przez trzynaście lat. W dwa tysiące trzynastym roku oddany do użytku jako hotel. I w tym roku obchodzimy dziesięciolecie, dlatego ta nagroda jest dla nas również bardzo wyjątkowym wyróżnieniem.
Dobrze, ale powiedz mi, jak udało wam się osiągnąć e, taki luksus, żeby zrobić spa w tak y, starym hotelu, tak? Bo to na pewno nie było łatwe, żeby dostosować do warunków, do wymogów.
No oczywiście no, przystosowanie takiego zabytkowego, renesansowego zamku do, do wymogów, do kategoryzacji było naprawdę dużym wyzwaniem, tak?
Mhm. Wyzwaniem. Mhm.
E, najpierw powstał zamek z częścią basenową, potem powstało jeszcze centrum konferencyjne, no i w tej chwili tworzy to taką jedną wspólną całość.
A powiedz mi, jeśli chodzi o klientelę, jest większość gości zagranicznych, czy Polacy też chętnie przyjeżdżają? Jak, jak to mniej więcej się równoważy?
E, no, wydaje mi się to dość zrównoważone coraz bardziej.
Mhm.
E, tym bardziej, że poszukujemy właśnie gości z rynku zagranicznego. E, nie ma co ukrywać, chociaż no, przewaga gościa jest w dalszym ciągu z rynku polskiego.
Mhm.
No to zarówno goście indywidualni na pobyty właśnie w spa, doceniające, doceniające to nasze duże spa wraz z taką sporą częścią basenową.
Mhm.
E, mamy gości konferencyjnych.
Mhm.
E, rozwinęliśmy się w tym kierunku w dwa tysiące osiemnastym roku. E, mamy gości weselnych, bankietowych, bądź też typowo gości na day spa, bądź też do restauracji, gdzie serwujemy dania ekologiczne z naszego ogrodu.
Mhm. To też ciekawe.
Także serdecznie zapraszamy.
Mhm. No dobrze, to dziękuję za rozmowę i zapraszamy. Myślę, że do zobaczenia za rok.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.